Tym razem nie było deszczu na lubelskim owalu, gdzie w niedzielę o ligowe punkty walczył K M Ż Motor Lublin i Polonia Piła, ale ponownie był za to dreszczowiec. Po emocjonującym meczu w Krośnie żużlowcy K M Ż Motor Lublin znowu nie mieli zamiaru oszczędzać nerwów swoich kibiców. Sprawę zwycięstwa nad Polonią Piła rozstrzygnęli w czternastym biegu, a dopiero chwilę wcześniej po raz pierwszy wyszli na prowadzenie. Złe informacje z lubelskiego toru dobiegły kibiców już w sobotę, kiedy podczas treningu kontuzji doznał Edward Mazur i w niedzielę musiał go zastąpić Emil Pulczyński. O tym, jakie było to osłabienie dla gospodarzy, niech świadczy zerowy dorobek, z jakim żużlowiec zakończył zawody. Wzmocnieniem w tym meczu miał być sam Masters, ale Australijczyk początek miał słaby. W parze właśnie z Emilem Pulczyńskim pierwszy bieg przegrali jeden pięć. Kolejne dwa biegi to remisy, ale żaden z nich nie zakończył się indywidualnym zwycięstwem gospodarzy i po trzech gonitwach było jedenaście siedem dla gości. Wszystko zmieniło się jeszcze przed pierwszym równaniem toru, kiedy Krystian Rempała wspólnie z Alesem Drymlem przywieźli na pięć jeden Rena Bacha i Arkadiusza Pawlaka, a zatem pierwsza faza meczu zakończyła się remisem dwanaście dwanaście. Później zawody wciąż były wyrównane. W ósmym biegu goście z Krosna wyszli na czteropunktowe prowadzenie dwadzieścia sześć dwadzieścia dwa i dwadzieścia dziewięć dwadzieścia pięć, ale już w dziesiątym znów był remis trzydzieści trzydzieści, który utrzymał się do dwunastej gonitwy. Trzy ostatnie biegi należały jednak do podopiecznych Jerzego Głogowskiego. Lublinianie najpierw wygrali cztery dwa dzięki zwycięstwu Sama Mastersa, a następnie pięć jeden dzięki Timo Lachtiemu i Kamilowi Pulczyńskiemu, którzy w ten sposób przypieczętowali zwycięstwo gospodarzy. W ostatnim biegu znów najszybszy był Masters, ale gonitwa zakończyła się remisem trzy trzy, a mecz ostatecznie wynikiem czterdzieści osiem czterdzieści dwa dla K M Ż Motor Lublin. Kolejny zapewne dreszczowiec lubelscy kibice obejrzą już za tydzień. dwudziestego ósmego czerwca w niedzielę do Koziego Ogrodu przyjedzie lider Wybrzeże Gdańsk. Szkoleniowiec Jerzy Głogowski nie ukrywa, że chce powalczyć o zwycięstwo i punkt bonusowy. W pierwszym meczu pomiędzy tymi drużynami było pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem dla gospodarzy.